Eluwina, mordy wariaty, z tej strony Rojadek i dzisiaj pogramy sobie w League of Legends. Tym razem sobie kupimy, co sobie kupić teraz się zastanawiam. Z obrażenia też y, większe obrażenie punktu życia. To jest identyczne to samo, kradzież życia to ma, ma więcej. Więc sobie kupimy to. Budki sobie jakieś kupimy i potki, jak zwykle bywa. Dobra, to idziemy. Już bijatyka walczą. Już bijatyka walczą. Dobra. To jest to, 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 to jest to. Okej, to jest to.
Pojawiły się stwory.
Trafiłem coś. Dobra. Aha. Ty, jesteśmy dobrzy. To strasznie dużo many zabiera to. Zaklęcie. Zginął? Nie, jeszcze nikt nie zginął naszych. Wirus właśnie z daleka bije. Aha. Bo to zaklęcie jeszcze. Pierwsza krew. A, u nich zginął ktoś. Jeśli się uleczymy. Tylko gdzieś kogoś tam uleczę. O, próbuję złapać nas. Sidła. Na razie najlepszy item, jaki może być. Złapany. Many, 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 więcej many. Bo ja, oni nie używają w ogóle many. Jakim cudem to oni jeszcze przeżyli? Dobra. Ja nie mam many teraz. Widzicie, to mam sporo. Gorsze to jest ta mana. Na razie to nie będziemy atakować ich. Trzeba się zregenerować manę to więcej.
Prawie zginął. O nie, no oni znowu zabrali. Ja nie mam many w ogóle, po co ja użyłem potki? Jest tylko jeden cios.
Przeciwnik pokonany.
Zginął. Pięknie.
Udało ci się zabić
Zginął, pięknie.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Nie, nie fajnie.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Wow, dobrze, dobrze. Padł, padł pułapkę.
Przeciwnik pokonany.
Tylko ja nie mam many. Najgorsze, najgorsze jest to, że nie mam many. Wszyscy nie mają many. Ja mam więcej życia, tak? Na razie to nie będę używał many, poczekam, aż się zregeneruje. I na sam koniec użyję tej many. A tamto już, tamto używa chyba, testuję umiejętności. Aż. Dobra. Teraz coś się zregenerujmy. To przydatna umiejętność. O, manę, mana, mana się przyda. Dobrze, dobrze. Pokonane, dobrze, dobrze idzie. Jakoś stoi w miejscu. Za krótki cios. Ale bym ją złapał teraz. Ładnie by było. Ja znowu nie mam many. To musimy zlikwidować. Co daje? Dodatkowo obrażenia. Aha. Dodają dodatkowe obrażenia. To jest coś ciekawe. Mamy siódmy poziom. Niektórzy mają tam ósmy już. Pewnie mają jakieś wykupione umiejętności dodatkowe. A ja się ani razu nie zginąłem. Ja się staram być z boku. To się przyda mi.
Dostali. A ja zużyłem umiejętności dużo, dość sporo. O, to się przyda.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Dobra, to zlikwidujemy. Trzeba zlikwidować definitywnie. Mana, mana się przyda. Czemu się cały czas tu respi? Mana, więcej many, bo mana zawsze przydaje się. To bardzo dużo ma manę on. Czy ja wygram bez ani jednego zgonu? Dobra.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany. Seryjny zabójca.
Zregenerujemy się. Czy ja wygram bez, bez ani jednego zgonu? A będziemy bić wieżę. Było blisko. Dobra, bijemy wieżę. Dobra, uciekamy. Mm. Dobra. Poczekam za nimi. To jest foxy ubijemy. Chyba jeszcze many. Będziemy. Albo nie. A my dziesiąty poziom, oni mają dopiero dziewiąty. Hmm. Wygram bez ani jednego zgonu, to będzie fajnie. Przydałby się mana.
Koniec serii.
O, podszedł, poszedł, tylko się pojawił i już zginął. To jest dobre.
Tylko się pojawił i zginął, to jest dobre, dobre, bierze manę.
Sojusznik pokonany.
Albo zginę. To będzie dobry pomysł. Dobra, jasne.
Koniec.
Zlikwidowani?
Dwa trupy.
Dobra, idziemy po manę. Jeszcze więcej many. A tutaj poszedł to już. Hmm. Oni się już pojawili. Czy ja mogę wygrać bez ani jednego zgonu? No bo oni...
Przeciwnik pokonany.
Bo to jest mój błąd, mój błąd. Mo, a i tak... Aj! W sumie to mogę sobie kupić itemy. No dobra, nawet lepiej. Płótki sobie kupię. Yy...
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
To sobie kupię. Jeszcze możemy to kupić sobie, o. No i oczywiście potki. To jest, to jest dość, dość fajny pojedynek.
Przeciwnik pokonany.
Zobaczymy.
Dwa trupy.
Zobaczymy, on się wyskakiwał.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Potki sobie ustawię na dwójce. Pierwszy zgon, dziesięć razy pomocy i cztery razy zabiję kogoś. Jak dla mnie to jest spoko opcja. To potki sobie weźmiemy. Więcej, więcej many. Mi się bardziej mana przydaje niż życie. Dobra, potki sobie weźmiemy. On się tak, tak ten.
Przeciwnik pokonany.
Pokonany. Pokonany!
Przeciwnik pokonany.
Dajemy radę.
Dwa trupy. Spustoszenie.
Spustoszenie.
Trzy trupy.
Dobra, bijemy zwierzę.
Unicestwienie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jest git. Jest git. Super. Będziemy manę jeszcze od nich. Mam nadzieję, że nagrywka się wyłączy. Ale to zwykle bywa.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Dwa trupy.
Wow. To było dobre. Dobra, ja muszę się wycofać teraz. Tym jak wycofujemy się. Dobra, mana się bardziej przyda. Życie też się przydaje. Już zabraliśmy manę.
Koniec serii.
No bo <laughs> pod wieżę poszedł. No, pięknie.
Przeciwnik pokonany.
No, nie ma many. Właśnie to jest skopu, że nie mam many. Oni podchodzą pod wieżę, nie, nie boją się niczego? Nie, dobrze mi, do, dosyć dobrze mi idzie tą postacią grać.
Seryjny zabójca.
Bójca.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
A już będą ginieć. Dobra, może mogę to sobie kupić. W sumie. Póki już nie potrzebuję. Dosyć, dosyć, dosyć dobrze nam idzie. Ja gram oczywiście wa Variusem. Variusem gram. Dobrze mówię, to to Varius? Ja zginąłem, to będę pisał tutaj. Varius, dobrze mówię. Idziemy z koksem do przodu. Dwa razy zginąłem, sześć razy zabiłem, zabiłem ludzi i osiemnaście razy pomocy mam.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Przeciwnik jest
Zginąłem.
Koniec serii.
To jest serii.
Unicestwienie.
Wow, git. To sobie mogę to kupić albo to. Hmm, czy poczekać? Bo jeszcze itemów już nie mogę sprzedać bardziej. Raczej chyba nie mogę sprzedać tych item, to już się przydaje do niczego.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Siła inhibitor. Hmm.
Nie do powstrzymania.
Czy ja mogę się... Czy ja mogę się jeszcze koksić? Teraz i tak oni zginą. Ich jest czterech. Na pięciu. Ale my mamy wyższy poziom. Oni mają czternasty, ja mam piętnasty. O, poddali się, do, dobra. Ja się teraz wam żegnam, żegnam was. Ja, trzymajcie się, no i cześć, do następnego odcinka. Pa!
Uh, kiedy myśli piętrze, wtedy męczę, wnętrzę, powietrze, tęczę, dziś rymów doręczę. Ty łap powietrze, łap powietrze, łap powietrze i próbuj. Choć pękasz, szczęka, w mękach stękasz, w końcu klękasz, bo to jest potęga speedu i do tego nie wyrabiasz się. Połamany język napierdala cię, mózgu miazga nie jełobogowa, znów łamie słowa jak broń atomowa, mowa to gęsta, jak biurowa zabudowa, rapowa, przemowa, nie do opanowania, hardkorowa i swistem jej to glinie wysokiego napięcia, zatem bez zacięcia, jakbym robił zdjęcia.